Zofio, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Ojcu i Synowi, i Duchowi. Jak było na początku, teraz zawsze, na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Bóg Wszechmogący, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który Cię uwolnił od grzechu i odrodził z wody i z Ducha Świętego, On sam namaszcza Ciebie krzyżmem zbawienia, abyś włączona do ludu Bożego wytrwała w jedności z Chrystusem, kapłanem, prorokiem i królem na życie wieczne. Amen. Zofio, stałaś się nowym stworzeniem i przyoblekłaś się w Chrystusa, dlatego otrzymujesz białą szatkę. Mama chrzestna przykłada teraz. O, symbolicznie biała szatka. Niech Twoi bliscy słowem i przykładem pomagają Ci zachować godność dziecka Bożego, nieskalaną aż po życie wieczne. Amen. Przyjmijcie